Polski śmigłowiec PZL W-3 Sokół. Omówienie i historia, czyli wielozadaniowy dwusilnikowy polski śmigłowiec skonstruowany i produkowany w polskich zakładach w Świdniku, oczywiście w PZL Świdnik. Od 1985 roku do dzisiaj powstało ponad 1800 egzemplarzy, które nadal są użytkowane w prawie 10 państwach. Co dla nas bardzo ważne, jest to śmigłowiec bardzo szeroko spotykany i stosowany w Wojsku Polskim, w policji czy też w Straży Granicznej, chociaż powoli, powoli jest już zastępowany, ale w wielu miejscach będzie jeszcze służył przez jeszcze wiele, wiele lat. Jest to konstrukcja, która zaczęła powstawać w latach 70., kiedy to Świdnik razem z biurem konstrukcyjnym Mila chciał stworzyć śmigłowiec, który miałby zastępować już starzejące się śmigłowce Mi-4. W końcu jednak problemy, jakie były niejako z opracowaniem wspólnego rozwiązania, spowodowało, że postanowiono, że Świdnik zbuduje całkowicie nową maszynę, ale co ważne, opierającą się na silnikach TWD-10, które w polskiej wersji zostały nazwane PZL-10W. I w ten sposób pierwszy prototyp został ukończony w 1978 roku. Początkowo był poddawany tylko próbom statycznym, a drugi prototyp najprawdopodobniej, przynajmniej według wspomnień inżynierów, który też miał być przeznaczony do prób takich naziemnych, 16 listopada 1979 roku wzniósł się i odbył krótki lot. Ale oficjalny pierwszy lot to dopiero trzecia maszyna i 6 maja 1982 roku. Tutaj podobnie F-16, samolot F-16 amerykański miał taki problem, że w czasie prób jeden z pilotów oderwał się od ziemi, ale można <laughs> powiedzieć, nie był to taki pierwszy oficjalny lot. Ten oficjalny lot był później. No i jak widzimy w przypadku naszych Sokołów, tutaj też najprawdopodobniej tak to się odbyło. Produkcja ruszyła w 1987 roku, kiedy to powstała jedna z pierwszych 10 maszyn takiej pierwszej serii, a silniki zaczęły powstawać w Rzeszowie w 1986 roku w Rzeszowie. I to są wspomniane silniki PZL-10W.
Musimy pamiętać o tym, że przez te wszystkie lata był to śmigłowiec modernizowany, przystosowywany coraz to do kolejnych zadań. To jest prawdziwy śmigłowiec wielozadaniowy, śmigłowiec, który jest stosowany do transportu ludzi i towarów, do bliskiego wsparcia, do ewakuacji medycznej, do misji ratunkowych i to nie tylko nad lądem, ale też nad morzem. Ale może pomówmy o wielkości, ponieważ jest to śmigłowiec sześciotonowy, ale jego wielkość nie jest taka mała. Długość całkowita to 18 metrów 79 cm, szerokość kadłuba to 175 cm, wysokość to 5 metrów 14 cm, średnica wirnika to 15 metrów 70 cm. Masa własna to 3760 kg, a maksymalna masa startowa to 6400 kg. Więc to jest taki sześciotonowy śmigłowiec. Ładowność to 2100 kg. Tutaj należy zaznaczyć, że to śmigłowiec, który może mieć ten ładunek wewnątrz, ale też może przenosić te 2100 kg na zewnętrznych podwieszeniach. Jest to naprawdę dużo, jak na takiej wielkości śmigłowiec. Jeśli chodzi o silniki, to są to wspomniane już kilkukrotnie PZL 10W, czyli ta polska wersja silników TWD-10 i ich moc maksymalna, taka chwilowa moc maksymalna, którą można utrzymywać na przykład w czasie startu przez około 5 minut, to po 888 koni mechanicznych. A taki maksymalna moc ciągła to po 770 koni mechanicznych. Tutaj musimy rozróżnić, że najczęściej producenci silników i śmigłowców podają tylko te wartości maksymalne, żeby ładniej to wyglądało. A w rzeczywistości najczęściej to, co czytamy, to, co oglądamy, są to wartości maksymalne chwilowe. Tak jak w przypadku dzisiejszego bohatera, każdy z tych silników ma prawie 900 koni, ale do 5 minut. Później ta moc musi spaść. I tak jest w przypadku właściwie wszystkich śmigłowców. No, tak się robi. Jeśli chodzi o osiągi, to prędkość maksymalna to około 260 km na godzinę, a prędkość przelotowa 235 km na godzinę. I tutaj od razu zaznaczę, że te najnowocześniejsze śmigłowce transportowe wielozadaniowe mają prędkości przelotowe wynoszące 250-260 km, takie realne, więc tutaj dużej <laughs> różnicy nie ma. Jeśli chodzi o prędkość wznoszenia, to 8,5 metra na sekundę.
Pułap maksymalny to 6000 metrów nad poziomem morza, a zawis z wpływem ziemi 2560 metrów. Więc są to parametry, nawet jak na dzisiejsze standardy, dobre, wystarczające. Tutaj musimy to podkreślić, to są parametry bardzo fajne. Jeśli chodzi o maksymalny zasięg, to jest to około 730 km, a jeśli chodzi o długotrwałość lotu, to wynosi ona ponad 4 godziny, a dokładnie 4 godziny 12 minut. Załoga składa się z dwóch osób, chociaż ten śmigłowiec może być obsługiwany przez jedną osobę, a poza ładunkiem można przewozić oczywiście ludzi. I ilość tych pasażerów wynosi od 10 do 12 osób w zależności od wersji. Wirnik jest czteropłatowy, łopaty są kompozytowe, krawędzie natarć łopat i śmigła ogonowego są oczywiście elektrycznie ogrzewane. Gdy mowa o Sokole, nie wolno zapominać o mnogości wersji. To śmigłowiec, który jest przystosowywany <laughs> dosłownie do wszystkiego. Jest wersja ratownictwa górskiego z wyciągarką do opuszczania ratowników, do podnoszenia rannych i one na przykład służą w naszym Toprze. Są to też śmigłowce ratownictwa medycznego przystosowane do transportu rannych, chorych i posiadające odpowiednie wyposażenie medyczne. Są wersje transportowe. Jest wersja Anakonda, czyli chyba najnowocześniejsza wersja, która służy do ratownictwa morskiego. Jest wersja oznaczona, nazwana jako Głuszec, przeznaczona do bezpośredniego wsparcia pola walki i działań poszukiwawczo-ratowniczych, ale w warunkach bojowych. Tutaj można powiedzieć, że Sokół stał się śmigłowcem bardzo wszechstronnym, nie tylko niezawodnym, nie tylko bardzo wytrzymałym, prostym, ekonomicznym w utrzymaniu. Tutaj może kilka osób zarzuci mi troszkę stronniczość, no ale moim zdaniem Sokół jest bardzo fajny i powinien być rozwijany dalej. O tym może za chwilę, ale może się po prostu nie znam, jak to wiele osób mi wypomina. Wróćmy jednak może do tych wersji. Nie będziemy się zagłębiać, nie będziemy mówić o wszystkich, ponieważ tych wersji jest bardzo dużo. Od tej podstawowej, oznaczonej jako W-3 Sokół, czyli takiej podstawowej wersji transportowo-pasażerskiej, poprzez wersję W3AE Sokół, czyli wersję ratowniczo-ewakuacyjnej, Poprzez wersję Anakonda, czyli wersję ratownictwa morskiego z nadmuchiwanymi pływakami do awaryjnego lądowania, wyposażonej w system FADEC, wyciągarkę, kamery termowizyjne, reflektory, kamery na podczerwień, system AIS i wiele, wiele innych elementów, które po prostu służą do tego, żeby ta anakonda mogła w bardzo sprawny sposób wykonywać misję ratownictwa morskiego. Czegoś bardzo, bardzo trudnego i tutaj ta anakonda nadal świetnie się sprawdza. No i nadal przy tak homeopatycznych zakupach, jeśli chodzi o nasze ratownictwo morskie, to ta anakonda sobie jeszcze <laughs> długo polata. Później mamy wspomnianą wersję w-3pl Głuszec, czyli to wsparcie bojowe i ona jest wyposażona w głowicę optoelektroniczną, karabin w obrotowej wieżyczce 12,7 mm. Oczywiście jest on na dziobie śmigłowca. Wysięgniki, takie boczne, na których można na przykład montować wyrzutnie niekierowanych pocisków rakietowych, czy też na przykład działko 23 mm w zasobniku. Tu też mamy system FADEC, autopilota, system nawigacji, system swój obcy, wyrzutnie flar, systemy, które mają po prostu chronić ten śmigłowiec przed manpadsami. Wersja W3 PPD Gipsówka, latający punkt dowodzenia. Wersja W3RR Procjon, wersja rozpoznania radioelektronicznego. Ale oczywiście tych wersji jest więcej. Są przeróżne wersje gaśnicze, to znaczy przeznaczone dla straży pożarnej, które mogą przenosić na tym podwieszeniu 1590-litrowy zbiornik typu Bambi, Bambi Bucket, czy też zbiornik podkadłubowy Expandable Belly Tank. Bardzo, bardzo dużo przeróżnych wersji. Sokół był przystosowany dosłownie do wszystkiego. To miał być śmigłowiec od wszystkiego, do tego typu rzeczy służył. Były też wersje, niezrealizowane wersje, na przykład wersja Huzar, która powstała w współpracy z firmami z RPA, gdzie między innymi zastosowano głowicę optoelektroniczną HSOS Denela, czy też PPK ZT3 i ZT35 Kentron. I ten śmigłowiec strzelał próbnie z tych pepeków i to, co ciekawe, na poligonie w RPA. Była też wersja Jastrząb, czyli wersja szturmowa, która miała być wyposażona w bardzo szerokie wyposażenie do zwalczania celów lądowych. Wersja Salamandra, która miała mieć zaimplementowane wyposażenie z Mi-24W, czyli na przykład na stałe dwulufowe działko GS-23, Głowice naprowadzania pepeków. Pepeków to znaczy przeciwpancernych kierowanych pocisków rakietowych, w tym wypadku szturmów. I ten śmigłowiec nawet został oblatany w 90 roku, no ale wszystko się rozpłynęło. Później była wersja Alligator, czyli projekt wersji, która miała służyć do zwalczania okrętów podwodnych. A niedawno, 2-3 lata temu, Leonardo razem z PGZ zaprezentowało wersję NG, czyli W3NG Sokół. Wersję, która miała, może jeszcze ma, mieć szansę, która miała być wyposażona w awionikę od AW169, czyli ciekłokrystaliczne wyświetlacze, system zarządzania lotem FMS, syntetyczne zobrazowanie terenu i wiele innych elementów, które miały pozwolić tym śmigłowcom na działanie. Więc może ta historia jeszcze się nie skończy, może historia Sokoła się jeszcze nie skończy, jeśli chodzi o produkcję nowych egzemplarzy, chociaż szczerze w to wątpię, z powodów bardzo prostych i prozaicznych. No jednak Świdnik ma za zadanie produkować coś innego niż tego typu śmigłowce. Niestety, no ale nic oczywiście na to nie poradzimy. Więc może już zakończmy. Troszkę opisaliśmy naszego dzisiejszego bohatera. Śmigłowiec naprawdę wielozadaniowy. Śmigłowiec, który musiał naprawdę wiele rzeczy robić i nadal je wykonuje, nadal będący w kilkudziesięciu egzemplarzach w naszym wojsku, gdzie przez najbliższe jeszcze wiele lat myślę, że będzie wykonywał wiele zadań, zanim zostanie zastąpiony przez nowsze śmigłowce. Śmigłowce, które są nowocześniejsze, ale które w dużej części były opracowywane i wprowadzane w podobnym okresie co nasz dzisiejszy bohater. Więc może i nasz Sokół mógłby dłużej troszkę istnieć, gdyby jednak te wszystkie zmiany były w nim wprowadzane. No ale to jest taka gdybologia. Może jeszcze o użytkownikach, ponieważ jest to śmigłowiec szeroko stosowany. Tak jak powiedziałem na początku, ponad 180 egzemplarzy, więc sporo. Jeśli chodzi o użytkowników byłych i obecnych, to była to oczywiście Polska, Czechy, Mjanma, Filipiny, Algieria, Korea Południowa, Izrael, Niemcy, Chile, Uganda, Hiszpania, Nigeria, Rosja, Włochy. Dziękuję za uwagę. Oczywiście świetny śmigłowiec, bardzo fajny. Miejmy nadzieję, że jeszcze tego typu śmigłowce będą u nas powstawały.